Dzisiaj na tapet bierzemy popularne paski nylonowe ERBORD Runner. No i przyjrzymy się też najczęstszym opiniom wystawianym przez Was, konsumentów. Zacznijmy od początku. Paski przychodzą nam w charakterystycznym pomarańczowym opakowaniu z logo firmy. No i do wyboru mamy wiele różnych, wyrazistych wersji kolorystycznych. Opinie będę Wam pokazywał w dowolnej kolejności i zaczynamy od jednej dosyć negatywnej. Klient zwraca tu uwagę na to, że można napotkać trudności w przełożeniu paska przez metalową sprzączkę. I tutaj zgoda. Faktycznie przez elementy ozdobne nieco toporne może być na początku przewlekanie paska przez otwór. Niemniej jednak na końcu filmu pokażę Wam, jak ja sobie z tym poradziłem, imitując normalne zakładanie paska na rękę. Kolejny klient zwraca uwagę na świetny wygląd paska, no i tutaj ode mnie duże +1, ponieważ design to bez wątpienia ich największy atut. Tutaj minusem dla tej osoby była cena i za to odjął jedną gwiazdkę. W tym momencie zachęcam do sprawdzania naszych social mediów, ponieważ ledwie tydzień temu udostępniałem w filmie spory kod zniżkowy na całą ofertę naszych pasków. Warto więc wypatrywać. A wracając do samych pasków, dam Wam teraz chwilę na to, żebyście mogli spokojnie przyjrzeć im się zawieszonym na nadgarstku i jednocześnie zaznaczę kilka kwestii. Nylon to dosyć miękki i przyjemny w dotyku materiał, ale nie będzie się rozlewał na dłoni tak jak paski silikonowe, do których pewnie większość ludzi jest przyzwyczajona. Należy dać sobie zatem 2-3 dni na przyzwyczajenie się do bransolety. ERBORD Runner to seria, która charakteryzuje się luźnym, sportowym wyglądem i chociaż śmiało można zakładać je do joggingu czy innego dowolnego typu treningu, najlepiej sprawdzą się po prostu do noszenia z luźnymi, letnimi outfitami. Dodatkowo ze względu na pomarańczowe detale taki pasek świetnie będzie współgrał z modelem Apple Watch Ultra. Paski z nylonu nie są jak guma, więc nie podlegają rozciąganiu, ale można je swobodnie zginać i zgniatać i same wrócą do pierwotnego kształtu. I teraz problem, z którym boryka się większość konsumentów, czyli rozmiar. Te paski nie będą dobrym wyborem dla kogoś, kto ma potężnie rozbudowane nadgarstki. Każdy nastolatek albo przeciętnych wymiarów mężczyzna śmiało może się na taki zdecydować, ale jeśli lubujecie się w srogim wyciskaniu na siłowni, taki pasek może być dla Was zwyczajnie za ciasny. No i z tego powodu podrzucam Wam też na ekranie przybliżone wymiary airboardowej bransolety. A jeśli macie mniejsze nadgarstki, tak jak i ja, pasek ERBORD Runner założycie i zdejmiecie praktycznie bez problemu. Linki do produktów zostawiam w opisie. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.